27. Chcę wiedzieć wszystko, co się stało. Zmęczyło mnie życie w stolicy i postanowiłam pojechać na prowincję. Czego tam szukałaś? Tego samego co tutaj: spokojnego życia, kogoś, kto by mnie kochał, rodziny. Ale nie znalazłam. Już miałam wracać, kiedy pewnej nocy... Pewnej nocy co? Mów. Nie. Proszę, powiedz. Co się stało tamtej nocy? Nie chcę. Nie. Proszę, zaufaj mi. Pamiętaj, że chcę Ci pomóc. Co się stało? Proszę, powiedz. Szłam przez pole i nagle poczułam, że ktoś jest koło mnie. To był mężczyzna. Zaczęłam iść szybciej, ale on szedł za mną. Rzuciłam się do ucieczki. Mów dalej. Biegłam rozpaczona, ale wciąż czułam jego obecność. Co jeszcze? Błagam cię. Co było dalej? Chwycił mnie i zaczął obcałowywać. Broniłam się. Potem chwyciłam coś i wbiłam mu w ramię, ale nadaremnie. Bardzo mnie skrzywdził. Bruże, to niemożliwe. Jak się masz, kumpelku? Tęsknisz za Maricjuj? Ja też cię kocham. Dlatego przyszłam. Babcia Onelia jest w domu. Inaczej bym cię wyprowadziła. Ale mi nie wolno, więc zostanę z Tobą. Chcesz? Poszukam czegoś do zabawy. Potem poproszę Rosji o piłkę. Zaczekaj, co się znajdę. Potem wróciłam na ulicę. I znów zaczęłam się włóczyć. Pewnego dnia Kandelaria zobaczyła mnie, jak siedziałam na progu jakiegoś domu. Nie chciało mi się jeść ani spać. Czułam tylko strach i ból, który rozdzierał mi serce i o którym chciałabym zapomnieć. Ale nie mogę. Nie mogę. Wiesz, kim był ten mężczyzna? Nie Szukam dla ciebie sukni ślubnej Która ci się podoba? Nie jestem w nastroju Co się stało? Byłam u Juana Miguela, ale nie zastałam go, bo wyszedł z tą znajdą. Dokąd? Skąd mam wiedzieć? Zapytałam Balbina, ale też nie wiedziała. Dlaczego miałby z nią wychodzić? Dokąd mógł ją zabrać? Gabinet doktora San Romana? Połącz mnie z Juanem Miguelem. Chwileczkę. To ta nadęta narzeczona. Co jej powiedzieć? Że go nie ma. A jeśli przyjdzie i sprawdzi? Powiesz, że był z pacjentką i nie mogłaś mu przeszkadzać. Przepraszam, ale miałam drugą rozmowę. Doktora San Romana nie ma w gabinecie. Nie połączysz mnie? Nie dzwoniła pani na jego komórkę? Owszem, ale jest poza zasięgiem. Przekażę, że pani dzwoniła. Odłożyła słuchawkę. Zarozumiała. I bez klasy. To ten mężczyzna z twoich koszmarów? Tak. Ale nie widzę jego twarzy. Nigdy nie mogę jej dojrzeć. Koszmar jest zawsze taki sam? Powraca w nim tamta chwila? Tak. I wszystko przeżywam na nowo. Ściga mnie, dogania, chwyta, a ja nie mogę uciec. Kiedy już mam zobaczyć jego gębę, budzę się z krzykiem. Nigdy go nie widzę. Nigdy. Jesteś taki dobry. Pomóż mi. Ja? Spraw, żeby koszmar wyśnił mi się do końca. Żebym zobaczyła gębę tego łajdaka. Możesz to zrobić? Wiele bym zadłobał. Wiele. Na pewno możesz. Chcę dowiedzieć się, kto to. Na wypadek, gdybym go kiedyś spotkała, albo żeby go odnaleźć. Kiedy stanie przede mną, dam mu popalić. Albo go zatłuka. Poznasz babcie Marianę, na pewno cię polubi, ale obiecaj, że nie będziesz kałasował. Żeby, żeby babcia tak Omeria cię nie usłyszała. No, zaczekaj tu. Uy. Idziemy, kumpelku. Babciu Marianito, mam niespodziankę. To piesek twojej przyjaciółki Mariciui? Ten sam? Widać, że jest bardzo inteligentny. Cieszę się, że Marita cię przyprowadziła. Siedział zamknięty w pokoju Mariciui. Babcia Ogrylia nie może na niego patrzeć. Niestety niektórzy ludzie nie kochają zwierząt. Są źli, prawda? Ludzie powinni kochać zwierzątka, bo to stworzenia Boże. Ale niektórzy są tak niedobrzy, że je maltretują. A one nie mogą się pożalić. Dlatego co wieczór modlę się, żeby ludzie nie wyrzucali ich na ulicę, gdzie będą cierpiały. Masz rację, kochanie. Kiedy będę miała swojego pieska, będę o niego dbała i zawsze, zawsze go kochała. Brzeczna dziewczynka Bardzo cię kocham Jesteś moim skarbem Będziemy się kochali jak w pięknym śnie To jawa czy sen, kochanie? Jawa, Nelsonie Jestem Twoją żoną i moją przyjaciółką. Początkowo się wahałem, ale teraz czuję coś wyjątkowego. Nie mogę wierzyć, przez co musiałam przejść i z czego zrezygnowałam. Nie czujesz się szczęśliwa i spełniona? Jestem bardzo szczęśliwa, że należy do ciebie. Cudownie.